Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy w kolejnym vlogu. Tak, vlogu, nie weekly vlogu, dlatego że dzisiaj, słuchajcie, się obudziłam, świeci piękne słońce i ja wiem, że zapowiadałam, że nie będzie już daily vlogów, że będą same weekly i tak dalej, ale dzisiejszy dzień mi tak sprzyja nagrywaniu i właśnie to ja na tym kanale chciałam osiągnąć teraz, żeby nagrywać po prostu to, na co mam ochotę, nagrywać wtedy, kiedy mam ochotę, żeby nic nie było na siłę. A dzisiaj mam po prostu ochotę to zrobić, pogadać do Was, także cieszę się, że tutaj jesteście, możecie już teraz zasubskrybować kanał i spędźcie ze mną dzień. Właśnie się szykuję, mam na sobie szlafrok jeszcze, robiłam sobie maseczkę, jakąś tam pielęgnację swoją drogą. W międzyczasie nagrywam dla Was fajny film, który pojawi się w przyszłym tygodniu i będzie tam dużo, dużo, dużo beauty polecajek, także wyczekujcie. A teraz muszę się do końca ogarnąć i co ja mam dzisiaj założyć? Najlepsze jest to, że za oknem świeci słońce, ale tak naprawdę patrzyłam przed chwilą na telefonie, że są tylko 4 stopnie, więc to słońce jest bardzo złudne, aczkolwiek później ma być cieplej. No i właśnie, chyba weszliśmy oficjalnie w tą porę roku, kiedy tak naprawdę nie wiadomo, co na siebie włożyć. Najlepiej ubrać się na cebulkę, bo rano jest zimno, później jest cieplej. No ale dobrze, nie narzekamy dzisiaj. Wybierzmy jakiś sensowny outfit, na razie taki w domu, a później na pewno się gdzieś ruszę z małą, więc będzie trzeba trochę go zmodyfikować. I dobra, spodnie później będą do przybrania, ale góra na pewno zostanie. Na górę zakładam moją ulubioną, ostatnio ja chodzę w niej naprawdę na okrągło, bluzkę z długim rękawem, takiego long sleeve'a, ale z tym dekoltem wódeczkę z H&M-u. Ona była kupowana, myślę, że półtorej roku temu. Nie mam pojęcia, czy to jest jakaś stała kolekcja w H&M z basiców, czy po prostu wtedy była. I do tego, słuchajcie, ubiorę sobie spodnie, które, w ogóle fun fact jest taki, że ja je sobie sama uszyłam. Kiedyś może, jak śledziliście mój kanał, to pamiętacie, że miałam taki epizod z szyciem na maszynie, szyłam dużo, nawet kombinowałam z marką odzieżową i to jest efekt tego szycia, zaraz Wam pokażę. Ale patrzę, że ta gumka była dostosowana chyba do mojego brzuszka po ciąży, bo pamiętam, że ostatni raz te spodnie miałam na sobie właśnie w połogu. Także ja sobie teraz to podwiążę, skrócę i zaraz do Was wrócę. Właśnie się ubierałam, ale spojrzałam jeszcze na swoje nogi i jest kilka miejsc, które wymagają delikatnego podgolenia. Ja, słuchajcie, mam obsesję na punkcie wydepilowanego ciała. To jest taka ciekawostka, której być może o mnie nie wiedzieliście, że nie przejdą u mnie nieogolone nogi, nieogolone pachy, strefa bikini nieogolona i tak dalej, i tak dalej. Nawet ręce, słuchajcie, depiluję. Tak, wiem, że to może być kontrowersyjne, ale ja po prostu lubię, jak to ciało jest takie gładkie. Lubię po prostu, kiedy kosmetyki później się tak fajnie rozprowadzają, no tak po prostu mam. A że muszę to zrobić na szybko, dlatego że mała jeszcze póki co bawi się grzecznie zabawkami, ale zaraz może się to zmienić. Sięgam po taki oto sprzęt, który jest ze mną właściwie już od 3 miesięcy i używam go Właściwie mogę powiedzieć śmiało w codziennej pielęgnacji. To jest maszynka do golenia Schav, która jest niesamowicie poręczna w użyciu, ma ergonomiczny kształt, jest leciutka, wygodnie się ją trzyma i u mnie w łazience jest zawsze pod ręką, a nawet zabieram ją na jakieś wyjazdy, czy jak na przykład nocuję czasami u rodziców. Ona przede wszystkim sprawdza się rewelacyjnie w takich delikatniejszych strefach, gdzie często dochodzi do jakichś zacięć, podrażnień, tak jak na przykład pachy, bikini czy kolana. U mnie kolana to jest taka rzecz, którą depiluje mi się chyba najciężej i zrobić to taką zwykłą maszynką ręczną nie ma w ogóle takiej opcji, żeby zrobić to dokładnie, a przynajmniej nie można tego zrobić szybko, może tak. I wiecie, ja Wam nie pokażę takiego efektu na zasadzie mam długie włosy i nagle będzie gładko, dlatego że jak mówiłam wcześniej, ja uwielbiam mieć i tak wydepilowane nogi, ale widzę, że tutaj coś poszło <laughs> nie tak przy kolanie wczoraj pod prysznicem, dlatego włączam sobie tą maszynkę i szybciutko podgalam. No i gotowe. Zmieniłam sobie jeszcze tą końcówkę na taką, która już całkowicie na gładko tą skórę właśnie depiluje i jest bardziej taka precyzyjna. Obowiązkowo oczywiście balsam po goleniu, żeby tą skórę nawilżyć. No i gotowe, zaraz mogę się ubierać, ale nie powiedziałam Wam jeszcze o najważniejszym. Teraz maszynkę Schav możecie kupić w listopadzie w rekordowo niskiej cenie 159 zł. Jest to bardzo dobra cena i jestem pewna, że taka maszynka po zakupie zagości na stałe w Waszej kosmetyczce, tak jak stało się to u mnie. A teraz już się szybciutko ubieramy. Ubrałam się i zobaczcie, jak te spodnie wyglądają. Bardzo, bardzo fajne, takie luźne i one są w ogóle z materiału, chyba to jest len, z tego co pamiętam. Jejku, to już było tak dawno, nie jestem pewna, ale są super, właśnie takie wygodne do chodzenia w domu. Czy pamiętam, idealnie sprawdziły mi się na wakacjach w Chorwacji, jak byliśmy. Właśnie wieczorami, bo są takie luźniutkie, ale przy okazji też super wyglądały na przykład do stroju kąpielowego, samego założonego. Także tak, no fajnie mieć coś na sobie, co faktycznie się zrobiło samemu. I teraz jeszcze wypadałoby mi zrobić makijaż, ale przyznam Wam szczerze, że przez to, że nagrywałam taki filmik z pielęgnacją, jestem tak po prostu okremowana i tak wiecie, maseczkę sobie zrobiłam, jest mi tak świeżo na buzi, to średnio mam ochotę na ten makijaż, ale zobaczymy. Na razie jeszcze pochodzę sobie, dlatego że czuję, że dalej te kremy, których użyłam, jeszcze mi się nie do końca wchłonęły. Nie uwierzycie mi, co się przed chwilą wydarzyło. Nie tak przed chwilą, już z godzinę temu. Do tej pory jestem trochę taka roztrzęsiona i musiałam chwilę dojść do siebie. Byłam z małą na spacerze, w ogóle będę się zaraz malowała z wami tutaj. Byłam z małą na spacerze i wzięłam w ogóle aparat, bo stwierdziłam, że nagram ładne ujęcia. Jest dzisiaj naprawdę przepiękna pogoda i jest taka piękna polska złota jesień. I poszłam sobie w inne miejsce niż chodzę zazwyczaj. Konkretnie My tutaj mieszkamy na wsi, wiadomo, i poszłam trochę dalej po prostu, do innej wsi, bo wiedziałam, jak kiedyś przejeżdżałam tam samochodem, że tam jest bardzo ładnie i wiedziałam, jak tam kiedyś przejeżdżałam autem, że jest po prostu ładnie i mogą fajne kadry tam być po prostu, takie jesienne. I nawet myślałam, że małą sobie <laughs> wyjmę z wózka na chwilę i po prostu jakieś ładne ujęcia zrobimy. Już Wam będę kontynuowała moją opowieść, ale zacznę się malować, bo mam mało czasu. Julianka póki co zajęła się jakimiś zabawkami, a niedługo będę jechała do koleżanki po prostu i chcę się ogarnąć. Poszłam sobie tam po prostu inną drogą i był przejazd kolejowy. I wyobraźcie teraz sobie sytuację. Stoję sobie na przejściu kolejowym, jechał bardzo długi pociąg, taki towarowy. Julianka już mi wtedy w ogóle zasnęła, więc chciałam iść trochę jeszcze bardziej naokoło, żeby po prostu później ewentualnie wrócić, zrobić z nią te zdjęcia, jak się wyśpi. I wyobraźcie sobie, że kawałek za mną stanął facet. W ręku trzymał piłę mechaniczną. No i dobra, stał. Mieszkamy na wsi, więc umówmy się, to nie jest jakiś dziwny widok, że ktoś po prostu sobie wychodzi, nie wiem, tam z ogrodu, nie wiem skąd on wyszedł, z piłą mechaniczną, bo te prace ogrodowe tutaj, wiecie, się odbywają w dalszym ciągu i tak dalej, tym bardziej, że był ładny dzień. Ale ta piła była wyłączona. I nagle, słuchajcie, ja usłyszałam, a jeszcze dodam, że to było takie miejsce, że absolutnie nie było gdzie w ogóle tam skręcić, gdzie pójść. Ja już musiałam po prostu czekać, aż ten pociąg przejedzie. I nagle usłyszałam, jak on odpalił tą piłę. Odwróciłam się tak, wiecie, odruchowo, no bo usłyszałam hałas. I on stał z tą piłą, uśmiechnął się do mnie tak dziwnie i stał i się patrzył. Mi wtedy zrobiło się po prostu totalnie ciepło na całym ciele i poczułam się zagrożona, zaniepokojona. Nie wiedziałam za bardzo, co zrobić. Patrzyłam tylko, kiedy ten pociąg się skończy i on zrobił kilka kroków w moją stronę z tą piłą. Czajcie? Momentalnie zlał mnie pot na całym ciele. Ten pociąg na szczęście wtedy przejechał, więc ja od razu szybkim krokiem, nie czekałam nawet, aż do końca te szlabany się otworzą, tylko widziałam, że już nie jedzie następny pociąg i szybko poszłam i on też zaczął iść. I wyobraźcie sobie, że on szedł w momencie, jak ja jeszcze bardziej przyspieszyłam kroku, to ciągle się odwracałam i on też przyspieszył tego kroku. I ja już wtedy wiedziałam, że coś jest grubo nie tak. Nie było w dalszym ciągu nikogo, nawet żadnego domu, bo to było naprawdę takie totalne, totalne zadupie, brzydko mówiąc. I zaczęłam tak sobie delikatnie podbiegać. Nie patrzyłam, czy on już też to robi, bo już interesowało mnie tylko, żeby po prostu dobiec do jakiegoś, nie wiem, domu, cokolwiek. I jak się w końcu odwróciłam, żeby spojrzeć, jak już widziałam, że koło mnie są domy, jego nie było w ogóle. Dawno, naprawdę dawno się tak nie bałam. Nie wiem, do tej pory jestem jakaś taka rozemocjonowana i myślałam sobie teraz o tym, co tak naprawdę się tam wydarzyło. Co to był za człowiek. I mam taką rozkminę, że ja nie mówię, że to musiał być jakiś gościu, który chciał zrobić krzywdę mi i tak dalej. Natomiast Mógł równie dobrze być to jakiś idiota, który zobaczył, że w pierwszym odruchu, jak on odpalił tą piłę, się wystraszyłam i po prostu zrobił sobie z tego, wiecie, jaja, żeby mnie jeszcze bardziej wystraszyć, bo wiem, że są tacy mężczyźni i to jest straszne w ogóle. No bo gdyby był normalny i zobaczyłby, że się przestraszyłam, a naprawdę uważam, że to było po mnie widać, to by, nie wiem, zaśmiał się, cokolwiek powiedział, że przepraszam, przepraszam, nie chciałem przestraszyć, wiecie, o co chodzi. A on w to poszedł totalnie i nie wiem, nie mam pojęcia, co to był za człowiek. Na szczęście nie było to tutaj w naszych właśnie okolicach, gdzie mieszkamy, tylko, tak jak mówię, no wieś obok, tak jakby. Wiem, że już więcej tam nie pójdę, na pewno, na spacer i teraz będę bardzo uważała w ogóle, gdzie chodzę, bo naprawdę dawno się tak nie bałam. Pierwsza myśl oczywiście dotyczyła Julianki i milion kalkulacji w głowie, co ja teraz mam zrobić, żeby po prostu ją w razie czego ochronić. O, Jezus, aż naprawdę ciężko mi się o tym mówi. Zadzwoniłam do Zygmunta potem mu to też powiedzieć, bo musiałam komuś się wygadać, że była taka sytuacja. Strasznie się zdenerwował, się zestresował. Powiedział mi, że też powinnam sobie zrobić pozwolenie na broń. Może coś w tym jest. To są właśnie takie sytuacje, które pokazują, że lepiej mieć jak się obronić, wiecie. Lepiej, żeby nie trzeba było się bronić, ale po tym, co się dzisiaj wydarzyło, to naprawdę, w sensie nie mówię, że ja teraz idę robić pozwolenie na broń, ale uważam, że nie jest to głupi pomysł na przyszłość. Napiszcie mi w komentarzach koniecznie, jakie były takie sytuacje dziwne z waszego życia, niebezpieczne, których się, nie wiem, przestraszyliście, które zapadły wam w pamięć. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle było coś takiego, bo przyznam wam się szczerze, że jak ja sobie myślę o moim 33-letnim życiu, <laughs> to trochę tego było, naprawdę. I ja mogłabym opowiadać i opowiadać o takich rzeczach, które się działy, takich groźnych, niebezpiecznych. I nie wiem, czy po prostu ja mam jakąś skłonność do tego, że takie rzeczy mi się dzieją, czy wszyscy tak mają. Nie wiem. Najbardziej taka niebezpieczna i groźna sytuacja, która przychodzi mi na myśl, oczywiście była... Czy ja wam o tym mówiłam? Nie wiem. Nie wiem, czy ja o tym mówiłam, czy nie, ale było to w Anglii, kiedy byłam sama tam, jak na programie au pair i wsiadłam przez zupełny przypadek do samochodu obcego człowieka, myśląc, że wsiadam do samochodu znajomego. I wtedy naprawdę bardzo się bałam. Do tej pory ja słyszę, słuchajcie, wyraźnie w głowie ten dźwięk, jak drzwi się zamykały. W sensie nie, że ja zamknęłam drzwi, tylko centralny się zamknął, bo ten człowiek nacisnął centralny, jak już byłam w tym aucie.
Masakra. To była najbardziej stresująca sytuacja w moim życiu, ale dużo takich było. Ja pamiętam też, jak byłam w ogóle młodsza, no to ja byłam bardziej taka odważna. Ja na przykład nie miałam problemu właśnie do tej sytuacji, o której przed chwilą powiedziałam. Później już nie. Później ja po tym się bałam dosłownie wszystkiego i do tej pory mam taki duży strach przed ludźmi i przed mężczyznami. Słuchajcie, ja mam w ogóle coś takiego, że jak na przykład jestem sobie w ciągu dnia nawet mówię, wieczorem w ogóle nie chodzę nigdzie pieszo, ale jestem sobie w ciągu dnia gdzieś właśnie na spacerze czy w centrum, coś tam robię i będzie szedł za mną mężczyzna jakiś, to ja jestem w stanie celowo gdzieś skręcić, stanąć, udawać, że do kogoś dzwonię. Nie wiem, po prostu czuję się tak wtedy niekomfortowo i czuję od razu jakieś takie zagrożenie. Ja o tym rozmawiałam z moją panią psycholog przy okazji, <laughs> jaką masz piękną czapę. Zobacz sobie w lusterku, jak pięknie wyglądasz. Sama sobie czapkę założyła zupełnie, ale tak mega poprawnie. Rozmawiałam z moją panią psycholog i właśnie prawdopodobnie wzięło się to z tej sytuacji, kiedy byłam w Anglii. No ale właśnie kiedyś tak nie było, byłam bardzo odważna i potrafiłam wracać o 3:00 w nocy, słuchajcie, z jakiejś imprezy przez całe miasto pieszo do domu. Zupełnie sama i w ogóle nie przyszłoby mi do głowy, że coś mi się może stać. Byłam taka, wiecie, hop do przodu. Na szczęście nigdy nic się nie wydarzyło. Dziękuję, myszko, nie, nie. Mama ci może dać, poczekaj, takie coś. I na szczęście nic nigdy się nie wydarzyło, ale było kilka takich sytuacji, że ktoś na przykład coś tam do mnie wołał, albo nie wiem, po prostu była jakaś tam sytuacja taka, nie wiem, bardziej niebezpieczna, dajmy na to. Więc czekam w komentarzach na wasze historie, a to, co się wydarzyło dzisiaj, na pewno muszę to jakoś przetrawić, żebym się nie bała wychodzić z domu teraz, ale ja sobie to spróbuję tak wytłumaczyć, że szansa, że to był ktoś, kto faktycznie mógłby zrobić jakąś krzywdę, czy chciałby zrobić krzywdę, jest niewielka i prędzej wydaje mi się, że i tak jak to analizuję, to prędzej wydaje mi się, że po prostu ten człowiek sobie zrobił ze mnie jaja. Czy na przykład był dziwny, jaja, <laughs> tak. Czy na przykład był dziwny i czy na przykład był dziwny, nie wiem, miał coś z głową i tak po prostu się zachowywał, ale i tak by nic nie zrobił. No nic, nie będę już tego analizować, bo i tak do niczego nie dojdę. Chodzić tam już, Julianka, nie będziemy. Dobrze, że ty spałaś, wiesz? Mama się tak bała. Strasznie. Ja się za ten czas pięknie pomalowałam. Razem z wami tutaj.
Idę robić obiad, w sensie mam prawie gotowy, po prostu muszę ugotować ryż tak naprawdę. Zaraz będzie Zygmunt, jemy i daj paluszek. Jemy i ja będę jechała do koleżanki, dlatego że spontanicznie umówiłyśmy się po prostu przed chwilą na kawę, taką popołudniową, a mam do niej dosłownie 3 minuty samochodem, 4, więc fajnie. Ale się do Was tutaj rozgadałam. No nic, dobra, idziemy do kuchni. Ryż oczywiście gotuję w Thermomixie. Ostatnio się śmialiśmy, że Thermomix u nas ma takie fale. Czasami cały czas go używam i faktycznie robię dzień po dniu jakiś obiad w Thermomixie, a czasami służy nam dosłownie tylko do gotowania ryżu, na przykład przez jakiś tydzień. No ale ryż całkiem fajnie się w nim też gotuje. Zobaczcie, wczoraj właśnie a propos Thermomixa zrobiłam jeszcze chlebek bananowy. Oczywiście nie miałam takiej podłużnej formy, gdzieś mam, ale gdzieś musieliśmy ją wynieść i zrobiłam na okrągłej takiej tortownicy, blaszce, ale wygląda to naprawdę fajnie. Jest przepyszny. Korzystałam z przepisu na amerykański chlebek bananowy, a nie na ten drugi, nie wiem jak on się nazywa tam na Cookidoo.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay.